Do omówienia jeszcze jeden kwartał, a więc ostatnie 3 miesiące 2019 roku. W październiku oczywiście była Liga Mistrzów i tutaj najciekawsze starcie odbyło się w Londynie między drużyną Tottenhamu a Bayernu Monachium. No i padł bardzo niespodziewany, wysoki wynik. Bawarczycy wygrali bowiem aż 7-2. Popis strzelecki Serge'a Gnabry'ego, który zdobył aż 4 gole, 2 trafienia również Roberta Lewandowskiego, trafił też Kimmich. No i w ten sposób Bayern zdeklasował swojego rywala, chociaż wydawało się, że będzie tutaj wyrównany pojedynek. W październiku również z tych ciekawych rzeczy Milan zmienił trenera, zwolnił Marco Giampaolo, a w jego miejsce postawił na trenera Pioliego, który prowadził m.in. w przeszłości Fiorentinę. No i on miał być tą nadzieją na lepsze czasy dla Milanu, na odmienienie tego fatalnego stylu i wyprowadzenie Milanu z tego marazmu, w jaki zdecydowanie ten klub popadł. Okazało się, że tutaj niewiele zmieniło się po przyjściu Stefano Pioliego. Milan na początku wyglądał trochę lepiej, ten styl gry był przyjemniejszy dla oka, natomiast później wszystko wróciło już do tych starych, niedobrych dla Milanu momentów, a więc do tego, co prezentował ten klub pod wodzą Giampaolo w poprzednich meczach sezonu. Milan przegrał we wrześniu derby z Interem i to też była jedna z przyczyn zwolnienia trenera Giampaolo. No a Pioli nawet w tych łatwiejszych spotkaniach nie potrafił zwyciężyć. No i taki gwóźdź do trumny, jeśli chodzi o tę fatalną postawę Milanu, dopiero miał nadejść. No i o nim powiem później, bo wydarzył się w grudniu, natomiast tutaj tylko nadmieniłem o tej zmianie na stanowisku trenera i o tym, że po przyjściu Pioliego były symptomy lepszej gry, ale w ostateczności nic się nie zmieniło na plus. No oczywiście w październiku grali również nasi piłkarze w reprezentacji. Mieliśmy dwa mecze z teoretycznie najsłabszymi rywalami w tej grupie. No i wiadomo było, że jeśli zapiszemy sobie 6 punktów, no to Wtedy będziemy mieli już pewny awans na Mistrzostwa Europy 2020. No i tak właśnie się stało, bo po zwycięstwie wyjazdowym 3-0 z Łotyszami, kiedy nie zaprezentowaliśmy się jakoś zbyt dobrze, bo wiadomo było, że rywale nas nie mogą postraszyć w ofensywie, ale jednak nie mieliśmy zbyt wielu ciekawych akcji w ataku. Zawiódł przede wszystkim Zieliński, pokazał się ciekawie Szymański, no uratował nas jak zawsze Robert Lewandowski, hat-trick polskiego napastnika, który i tak wydaje mi się, że grał tak na 80%, na pewno nie na 100%. No i to dzięki niemu właśnie wygraliśmy 3-0. No nie chcę mówić, że gdyby Roberta zabrakło, to byśmy nie zwyciężyli, natomiast zdecydowanie nam pomógł, no bo tak jak mówię, nasi piłkarze, czy Zieliński, czy Grosicki, no nie zaprezentowali się dobrze. Tutaj oprócz Lewandowskiego wyróżnić należy Szymańskiego. No a później mecz domowy z Macedonią. No i właśnie tutaj liczyliśmy, że zwyciężymy i będziemy już obiema nogami na Euro. No i tak właśnie się stało, bo Polacy zaprezentowali już tym razem niezły styl. Grali dobrze w ofensywie, no i wygrali to spotkanie 2-0. Macedończycy tylko w niektórych momentach byli w stanie zagrozić nam pod naszą bramką, natomiast nasza skuteczność w ataku przyczyniła się do pewnego zwycięstwa 2-0 i zachowania czystego konta, więc ten październik dla naszej reprezentacji bardzo udany, 5 strzelonych goli, 0 straconych, no i 2 zwycięstwa. No zupełnie inaczej niż we wrześniu, kiedy nie potrafiliśmy ani razu trafić do bramki przeciwnika. Przechodzimy już do listopada. Zaczniemy sobie od Der Klassikera, więc najważniejszego meczu w Bundeslidze. Bayern Monachium na własnym stadionie podejmował Borussię Dortmund i tutaj spodziewaliśmy się bardzo wyrównanego, ciekawego spotkania, a zakończyło się tak jak na wiosnę tego samego roku, kiedy Bayern kompletnie zdominował rywala, zmiażdżył go, wygrywając 5-0. No i tak właśnie też zakończył się ten mecz listopadowy takim samym wynikiem i wydaje mi się, że nawet Bayern miał jeszcze większą przewagę niż w tym meczu na wiosnę. Mimo że wynik ten sam, no to jednak tym razem nie dopuścił do żadnej okazji rywala i przez pierwszą połowę Borussia nawet nie oddała celnego strzału. Nawet już w tej perspektywie 90 minut nie zagrażała zbyt często bramce Neuera, natomiast Bayernowi wychodziło wszystko i I kompletnie tutaj, tak jak mówiłem, zmiażdżył rywala, wygrywając wysoko 5-0. No i mimo niektórych gorszych meczów w wykonaniu Bayernu, tutaj jednak wraca do dobrej dyspozycji i do walki o mistrzostwo Niemiec. Oczywiście Borussia się z tego mistrzostwa nie wyłączyła poprzez tę porażkę, natomiast trochę sobie tę drogę utrudniła i na pewno to taki moment, w którym piłkarze mogliby trochę podupaść psychicznie, no i później to było widać lekko w kolejnych meczach. W Anglii też wielki szlagier, Liverpool kontra Manchester City. Pamiętamy mecz z początku roku 2019, kiedy City było gospodarzem i wygrało kluczowe dla poprzedniego sezonu spotkanie 2-1 z Liverpoolem. No, kluczowe dlatego, że okazało się, że no, gdyby Liverpool choćby zremisował tamto spotkanie, miałby szansę na mistrzostwo Niemiec, bo na mistrzostwo Anglii oczywiście, bo zabrakło w ostatecznym rozrachunku tylko 2 punktów do zespołu Pepa Guardioli. No ale tym razem już jest zupełnie inna sytuacja, bo to Liverpool rozdaje karty i to Liverpool ma przewagę nad zespołem City i to większą niż wówczas City miało nad drużyną Kloppa. I no, według zapowiedzi, według oczekiwań wygrali to spotkanie 3-1. Bardzo pewnie zaprezentowali po raz kolejny wielką siłę. Trochę piłkarzom Kloppa niektórzy eksperci zarzucają, że tracą zbyt wiele goli. Tutaj jedna bramka stracona, natomiast i tak w porównaniu choćby do dwóch sezonów przed, Liverpool bardzo często teraz potrafi już po prostu zakończyć mecz na zero z tyłu, nie stracić żadnego gola albo przynajmniej tracić ich niewiele, więc pod tym względem na pewno pod względem defensywy drużyna Kloppa bardzo się poprawiła. Kolejny szlagier, tylko tym razem we Włoszech, Juventus kontra Milan, taki szlagier oczywiście z dawnych lat, bo teraz wygląda już to nieco inaczej, już trudno mówić, że to jest wielki hit, jeśli Milan gdzieś tam znajduje się w środku tabeli, natomiast wiadomo, że zawsze do takich prestiżowych spotkań zespoły, nawet jeśli zajmują miejsca dosyć niskie, no to potrafią się dodatkowo zmobilizować. I tak właśnie było w przypadku drużyny Pioliego już. A więc Milan od pierwszych minut wyszedł ofensywnie na Juventus i nawet w przekroju całego spotkania był drużyną lepszą. Stwarzał więcej okazji, siał więcej zagrożenia pod bramką rywala i tutaj również za sprawą Krzysztofa Piątka, który miał no dwie, trzy sytuacje do zdobycia gola, ale zatrzymywał go Wojtek Szczęsny, który też w tym meczu zanotował jedną znakomitą interwencję po główce rywala, no i w ten sposób uratował Juventus przed stratą punktów, zachował czyste konto, a Juventus jedną bramkę zdobył i wygrał wedle zapowiedzi. Skromnie 1-0 za sprawą Paulo Dybali, który dał to zwycięstwo Juventusowi. Juventus często wygrywa właśnie wynikiem 1-0, no bo po zdobyciu gola skupia się już na defensywie. No wiadomo, że mają bardzo mocnych, dobrych zawodników w tej formacji, no i na taką grę sobie po prostu mogą pozwolić. Teraz przechodzimy do meczów Polaków, ostatnich w tych eliminacjach. Mieliśmy dwa spotkania już w zasadzie o nic, no bo byliśmy pewni awansu do Euro 2020, natomiast no ważne było, żeby jeszcze kilka wariantów, pewne schematy przetrenować, przećwiczyć i powalczyć o jak najlepszą lokatę w rankingu FIFA. Najpierw na wyjeździe mierzyliśmy się z drużyną Izraela. Ten mecz był zagrożony, miał się nie odbyć w tym miejscu, bo było zagrożenie rzucenia rakiet, natomiast ostatecznie wszystko odbyło się zgodnie z planem. No i w Jerozolimie podejmowaliśmy zespół Izraela, który wyglądał bardzo słabo. Pamiętamy, że wyglądał bardzo słabo też w Warszawie, przegrał 0-4 wysoko i zasłużenie. No i tak było też i tu. Ta przewaga nie była aż tak duża, natomiast no my do powiedzmy 60. minuty wyglądaliśmy naprawdę bardzo dobrze, czego dowodem dwie strzelone bramki. W końcówce już troszkę się rozluźniliśmy. Izrael jedną bramkę zdobył i było gorąco, bo niewiele brakowało, aby doszło do remisu. Ostatecznie wygrana 2-1 i dobre nastroje, chociaż lekki niesmak, bo ta końcówka jednak odbiegała od dobrego poziomu w 60 minutach. No a ostatni mecz na Stadionie Narodowym żegnaliśmy się z tymi eliminacjami. No i podejmowaliśmy Słoweńców, z którymi nam nie poszło oczywiście we wrześniu na wyjeździe, kiedy przegraliśmy 0-2. Tutaj już natomiast było o wiele lepiej, bo no tak poszliśmy na lekką wymianę ciosów. Zapomnieliśmy się trochę w defensywie, natomiast nasz atak wyglądał bardzo dobrze, stąd wygrana 3-2, w tym piękna bramka Roberta Lewandowskiego po indywidualnej szarży. Pożegnaliśmy w tym meczu także Łukasza Piszczka, to było oficjalne pożegnanie z reprezentacją Polski. No i pożegnanie właśnie za te lata spędzone z drużyną narodową i za te wszystkie sukcesy, które również za sprawą Łukasza Piszczka się dokonały. No i w ten sposób zakończyliśmy eliminację do Euro i czekaliśmy na koniec listopada, kiedy to miały zostać wylosowane grupy Euro 2020. No i jak się okazało, Polacy wylosowali Hiszpanów, Szwedów, no i jeszcze drużynę jedną z baraży. Na razie nie wiadomo, kto to będzie, no bo tam jeszcze te baraże na wiosnę się dopiero odbędą, bodajże w marcu. Niektórzy mówili, że chcieliby trafić na Bośnię i Hercegowinę. Ja też podzielam to zdanie jeszcze. Między innymi Irlandia Północna bodajże jest w tej grupie barażowej. <clears throat> No w każdym razie na to już nie mamy wpływu, na kogo trafimy z baraży. To się okaże w marcu. Natomiast będzie to grupa niełatwa, no bo z Hiszpanami grać za bardzo nie potrafimy, nie leży nam ten przeciwnik, a i Szwecja jest niewygodna, jest dobrą drużyną, co pokazała chociażby na ostatnim mundialu, kiedy zagrała w ćwierćfinale. W Lidze Mistrzów Real Madryt zmierzył się z PSG. Tutaj mimo ogromnej przewagi gospodarzy, a więc zespołu z Madrytu i prowadzenia 2-0 w końcówce tą przewagę wypuścili, no i Paryżanie zdobyli dwa gole, wywalczając cenny punkt. No tak właśnie skończył się ten minimalizm w wykonaniu Realu. Zamiast dobijać przeciwnika, zadowolił się dwiema bramkami, jak okazało się, to było troszkę jednak za mało. Problemy w Napoli, oprócz słabych wyników sportowych, po spotkaniu z Salzburgiem piłkarze Nie zgodzili się na dodatkowy obóz treningowy zarządzony przez De Laurentiisa, więc właściciela Napoli. Między innymi Insigne, a także Allan zbojkotowali tę prośbę. No i na piłkarzy Napoli została nałożona kara w wysokości 2,5 miliona euro. De Laurentiis, jak policzono w mediach, stracił wizerunkowo 8 milionów, a więc to i tak była kara niewielka. No ale widać, że w Napoli nie tylko sportowo się nie układa, ale również ta atmosfera w tym zespole jest bardzo zła. No i w listopadzie, od 20 konkretnie dnia tego miesiąca, w Tottenhamie nowy trener, a więc <clears throat> Jose Mourinho, który zastąpił Mauricio Pochettino, zaliczył debiut 3 dni później. No i była to wygrana w derbach Londynu z West Hamem. I co ciekawe, było to pierwsze zwycięstwo wyjazdowe Spurs w lidze od stycznia 2019, więc prawie rok na to czekali i dał je od razu Jose Mourinho. A 26 listopada przyszła wygrana 4-2 w Lidze Mistrzów z Olympiakosem. No i po tym meczu zapewnili sobie awans do fazy pucharowej Ligi Mistrzów właśnie zawodnicy Kogutów, a był to szósty zespół w karierze Mourinho, który poprowadził właśnie do fazy pucharowej Ligi Mistrzów. Taka przy okazji ciekawostka. No i przechodzimy już do grudnia. Tutaj sporo ciekawego się wydarzyło. Przede wszystkim na pierwszy plan wysuwa się gala Złotej Piłki, którą zorganizowano i którą tutaj wygrał Leo Messi, a na miejscu ósmym uplasował się Robert Lewandowski, co na pewno oburzyło wszystkich kibiców, ekspertów w Polsce. Spodziewaliśmy się zdecydowanie wyższego miejsca polskiego napastnika, zwłaszcza że miał znakomity sezon w Bayernie i strzelił najwięcej goli z wszystkich piłkarzy w roku kalendarzowym 2019. Natomiast to ósme miejsce jest nieadekwatne do tego, co zaprezentował Lewandowski. Trochę może było to tłumaczone tym, że Bayern odpadł już w 1/8 finału z Liverpoolem. No a sam Robert no nie był w stanie Bayernowi pomóc w awansie do kolejnej rundy. Natomiast fakt, że wyżej uplasował się choćby Riyad Mahrez z Manchesteru City, no świadczy jednak, że coś z tą złotą piłką jest nie tak. Wydaje mi się, że jednak Robert Lewandowski no, zasłużył, żeby być w pierwszej trójce, a Skończyło się dopiero na 8. miejscu, co jest naprawdę szokujące. Tutaj w grudniu poznaliśmy również daty sparingów oraz rywali Polaków na wiosnę. No i tak, z Finlandią zagramy 27 marca, potem 31 z Ukrainą, z Rosją 2 czerwca i na koniec z Islandią 9 czerwca, więc już tuż przed wylotem na Mistrzostwa Europy 2020. A więc w ubiegłym roku graliśmy same mecze o punkty, a tutaj będą 4 mecze towarzyskie, potem Mistrzostwa Europy, a następnie rozpoczniemy eliminację do Mistrzostw Świata, oczywiście w Katarze. W lidze niemieckiej problemy Bayernu Monachium przez pewien czas po porażce z Borussią Mönchengladbach, a więc z ówczesnym liderem Bundesligi. Bayern zajmował dopiero miejsce 7 w Bundeslidze, no ale później za sprawą zwycięstw i potknięć na to innych rywali Bayern znowu znalazł się w czołówce. W grudniu odbyło się również El Clasico, które zostało przeniesione właśnie na ten termin z powodu sytuacji politycznej, jaka panowała w Barcelonie i w ogóle w Hiszpanii. No i zawiodło nas to El Clasico pod względem sportowym. Zakończyło się nudnym, bezbramkowym remisem. Tutaj nikt specjalnie nie przeważył, a więc został zachowany status quo. W grudniu również zwolniono Carlo Ancelottiego, w jego miejsce zatrudniono Gennaro Gattuso, który miał być lekiem na te problemy zespołu Napoli. No ale jak się później okazało, na razie nim nie jest. Pod koniec grudnia Milan mierzył się z Atalantą i przegrał to spotkanie wysoko, bo aż 0-5. Już wspominałem o tym meczu, ale tutaj jeszcze warto dodać, że Milan zaprezentował się dramatycznie, natomiast Atalanta wygrała bardzo wysoko, a później otworzyła rok 2020 od zwycięstwa 5-0 nad Parmą. Polacy ten rok zakończyli, jeśli chodzi o reprezentację, na 19. miejscu w rankingu FIFA. No i jeszcze, co ciekawe, Ibrahimowicz kupiony do Milanu. No i popis Trenta Aleksandra Arnolda w meczu Liverpool-Leicester, goli, 3 asysty tego prawego obrońcy. No i to by było tyle, jeśli chodzi o podsumowanie tego 2019 roku. Bardzo dziękuję za uwagę, życzę wielu emocji w 2020 roku i mówię już do zobaczenia.